W programie Comarch ERP Optima istnieje możliwość automatycznego generowania zerowych raportów ZUS RCA, ZUS RZA dla zleceniobiorców. W kadrach zostały wprowadzone osoby, z którymi chcemy zawrzeć umowy cywilnoprawne. Osoby wprowadzone w kadrach, które nie mają uzupełnionego zatrudnienia, możemy wyszukać, wybierając z listy dostępnych filtrów opcję bez zatrudnienia. Ustawiamy się na zleceniobiorcy i wybieramy listę umów cywilnoprawnych. Umowy dodajemy, wybierając przycisk zielonego plusa. Na zakładce Ogólne określamy datę zawarcia, datę rozwiązania, możemy wpisać także tytuł umowy, wskazujemy konkretny rodzaj umowy oraz jej wartość. Po przejściu na zakładkę Ubezpieczenia wskazujemy kod tytułu ubezpieczenia. W naszym przypadku zleceniobiorca podlega obowiązkowemu ubezpieczeniu emerytalnemu, rentowemu, wypadkowemu i zdrowotnemu oraz dobrowolnemu chorobowemu. Dodajemy umowę drugiej osobie. W tym przypadku zleceniobiorca podlega tylko ubezpieczeniu zdrowotnemu. Przechodzimy do list płac. Dodajemy listę etatową i wskazujemy odpowiedni okres, datę wypłaty i miesiąc deklaracji. Przechodzimy do wypłat i naliczamy wypłaty dla pracowników etatowych. Wypłaty dla naszych zleceniobiorców zostaną wypłacone dopiero w kolejnym miesiącu deklaracji. Aby dla takich osób, dla których jeszcze nie wypłaciliśmy zlecenia, automatycznie generowały się zerowe RCA lub RZA, należy z poziomu System, Konfiguracja, Firma, Płace, Parametry zaznaczyć parametr Generuj zerowe RCA, RZA dla umów cywilnoprawnych bez wypłat.
Z poziomu płace i kadry, deklaracje ZUS rozliczeniowe, dodajemy deklarację ZUS DRA. Wskazujemy plik KEDU oraz miesiąc deklaracji. Ikoną pioruna naliczamy deklarację. Zaznaczamy parametr zablokowana i zapisujemy ikoną dyskietki. Wchodzimy ponownie do naliczonej deklaracji i eksportujemy ją do płatnika, wybierając odpowiednią ikonę. Wskazujemy nazwę pliku i miejsce, w którym chcemy go zapisać. Po zalogowaniu do programu Płatnik przechodzimy na zakładkę Narzędzia, wybieramy Importuj dokumenty i wskazujemy deklarację DRA, którą chcemy zaimportować. Na ZUS RCA z zerowymi składkami wykazany jest zleceniobiorca zgłoszony do ubezpieczeń społecznych i ubezpieczenia zdrowotnego, który w danym miesiącu deklaracji nie miał wypłaconego wynagrodzenia. Na ZUS RZA pojawi się z zerowymi składkami zleceniobiorca zgłoszony tylko do ubezpieczenia zdrowotnego, który nie miał w tym miesiącu wypłaconego wynagrodzenia.